Hejka, witam Was w kolejnym odcinku. Jak widzicie, wróciłam do Mastera jedynki i w sumie to nie powinno być żadnym zaskoczeniem, ponieważ po prostu nie powinnam jeszcze być jeszcze w Czempionie, ale fajnie było być chociaż ten jeden tydzień. Dobra, gramy na Włocha i mamy teraz Tajlandię. Nie wiem, gdzie by tak Tajlandia mogła wyglądać, tak szczerze. Eee, czy to są wysoko wystające insulatory? Jesteśmy na południu, mimo że to nie wygląda jak południe? Chyba jestem w stanie zaryzykować, zwłaszcza, że są góry na zachód. Hmm. Może coś koło drogi będzie siedział? No, może coś takiego. Nie wiem, czy tutaj nawet coverage jest. No, chyba powinien być tak na oko. Okej, byliśmy przy granicy z Malezją prawie. Hmm, dobra, czemu to na pierwszy rzut oka wyglądało jak Polska, ale nie jesteśmy w Polsce, tylko jesteśmy w Austrii raczej. Hmm, płaska Austria, ale serio żadnych gór nie widać. Są jakieś tylko pagóry. Hmm, może przy granicy z, z Węgro-Słowacjami? Z Węgro-Słowacją kliknąć? Hmm, no ale zostawię. Nic lepszego nie wymyślę. Okej, dobry rejon, ale mogłam dać trochę wyżej. O, Kambodża. Dobra, jakaś górka na południe jest. Hmm. Nie żeby to w jakikolwiek sposób ciekawie wyglądało. Hmm. I teraz nie wiem, czy dać tutaj, bo wiem, że tutaj są jakieś górki, ale... Ale to chyba nie są te góry aż takie wysokie. Nie, dobra, chyba tak zostawię. Okej, była granica z Tajlandią tym razem. Dobra, żółte skrajne to raczej South Africa. No, południowa Afryka. O, nie ma nic tutaj ciekawego, nad czym mogłabym się zasugerować. Oprócz tego, że jest płasko i rośnie Holender wie co. Hmm. Gdzie możemy być na oko? Z miłą chęcią bym napis kliknęła, ale nie wiem, czy tam w oddali nie są jakieś takie drzewka podchodzące pod te ze Swatini. Coś między Pretorią i Eswatini kliknąć, może tak będzie spoko? A, okej. Dobra, i to jest Kenia. Jest kabelek na aucie, ale nie mam totalnie pojęcia, co on oznacza. Do tego jeszcze nie dotarłam. Ale na oko to to wygląda jak granica z Ugandą albo... Nie, ta, z Ugandą, z, z Tanzanią. Okej, czyli jednak bardziej granica z Ugandą była. Okej, czyli trzeba zapamiętać, że te dwa kabelki są gdzieś tutaj, w Luandzie.
O, i to jest dobre pytanie, czy to jest Boliwia, czy to jest Lesotho. Hmm, Maćka, zastanów się przez chwilę. Takie góry w Boliwii by były? Nie, chyba nie. dwa tysiące dwudziesty piąty copyright, coś tutaj nie pasi. I to tak serio nie pasi. Tutaj copyright był, powinien być trochę starszy. Ale zapewne updated, więc co? Więc chyba dajemy Lesotho. Albo i Boliwia rzeczywiście. Martwi mnie, że pasów nie widać. Ale nie wiem, da, dam te Lesotho. Okej. Było Lesotho. Hmm, dobra, coś na znaku mamy? Nie mamy, ale ten znak jest dosyć krótki. Nie żeby to cokolwiek sugerowało. Na oko tam chyba jest napisane speed limit, ale oczywiście nie jestem w stanie tego rozczytać, więc mogę tylko sobie wymyślić. Hmm, na co to wygląda? Hmm. Jest pomarańczowa ziemia tak delikatnie, ale to chyba nigdy nie jest wyspa księcia Edwarda, tak mi się wydaje. Aha, nie no, no to chyba muszą być jakieś Stany pokręcone. Nie żebym się na Stanach znała, ale nie jak takie płaskie, to jakaś Minnesota, Dakota? Okej, Louisiana zaskoczyła wszystkich drogowców. Dobra, są siupy. Są siupy. Czy to jest niebieska naklejka ta francuska? Tak, bo są jeszcze te kwadraciki takie na drodze, to jesteśmy we Francji. Ciekawe, czy oponent rozpozna Francję. Okej, oponent rozpoznał Francję, ale, ale zaryzykował w północ i się trochę dla jego nie opłaciło. Dobra, znowu mamy Europę. Um, biała obwódka przy znakach. To wygląda tak strasznie włosko, ale czemu ta blacha wygląda na brytyjską? O co tu chodzi? Hmm, barierki. Barierki A-type. Nie żeby to coś mówiło, cokolwiek. Hmm, ale chyba naprawdę tutaj się Hiszpanię daje, tak myślę. Szkoda, że nie ma znaku przejścia dla pieszych, wtedy byłabym na pewno pewna. Ale żebym kurczę zarymowała do rymu. Nie no, ale chyba sądzę po tych malowaniach to chyba Hiszpania jest. Kurczę, ale taka zielona Hiszpania. Uff, dobra, żeby nie było, że przeklikam w piasek. Hmm, a może przy granicy z Portugalią? E, może to ma sens. Jeśli to rzeczywiście jest Hiszpania. O, to była Portugalia jednak, okej. Okay. O, gdybym gasnęła Portugalię, to by już typa nie było, tak. Jeszcze jedna runda, mam nadzieję, że to nie będzie jakaś Rosja czy coś.
Um, nie pociesza mnie widok Argentyny. Chyba Argentyna. Na tej rundzie mogę dostać bombę na łeb, tak na oko. Ta, to są rejestracje argentyńskie. Hmm. Kurczę, to wygląda mi strasznie południowo, ale nie wiem jak bardzo południowo. Akurat Ameryka Południowa nigdy nie była moją mocną stroną, więc mogę się na tym wyłożyć i to mnie bardzo nie pociesza. Hmm, pod hedge bym dała Comodoro Rivadavia. Ale może to być też ziemia ognista, tak mi się wydaje. Jest woda na tym, na wschód, ale to też za bardzo nie daje dużo informacji. Hmm, chyba że dać oczywiście tą ziemię ognistką. Daj, już mi się język plącze. Dać ziemię ognistą chciałam powiedzieć, a nie kurczę ogniską. Hmm. Albo coś takiego tutaj. Rio Grande, czy tak może Rio Grande wyglądać? Widziałam chyba raz na jakimś daily Rio Grande, ale nigdy nie jestem w stanie tego trafić. Bez żadnego info oczywiście. Hmm. No dobra, to chyba dam ty Comodoro. Ale wcale mnie nie zdziwi, jeśli to będzie bardziej południowo. No, to hedżowanie z mnożnikiem cztery iks to jest po prostu jak misja. Misja. Okej, gość nawet nie trafił Argentynę. Jednak byliśmy trochę wyżej, okej. Puerto Madryn. Dobra, lecimy dalej. Dobra, jest Japończyk. O, mamy chyba... Czekaj, są przerywane pasy. Czemu to wygląda tak strasznie szwajcarsko? Czekaj, to jest, na... to, to jest Lowcam? Nie. I czemu znak jest po lewej stronie? To mnie trochę niepokoi. Kurczę, takie wysokie góry. Granica Francji z Hiszpanią? Czy ja odwalam właśnie w tym momencie? Aha, no tak, przerywane pasy były po boku. Maćka, obudź się, przecież tu jest Norwegia. Ale odwaliłam teraz. <laughs> Nie jestem z tego gesu zadowolona. Dobra, jest Słowacja. Um, nie wiem nawet co dać. Nie jest jakoś górzyście, więc może południe kraju jednak, nie wiem, przy Nitrze dam. Aha. Jednak trzeba było robić hedge'a. Dobra, to są co? Stany? Chyba Stany. Blachy nic nie mówią, przynajmniej dla mnie nic nie mówią. Ale chyba... A, dobra, tam jest chyba maksimum napisane. To chyba ja wyczuf... wycofuję się z myśli, że to jest ten... Yy, Stany. Jednak to jest Kanada. Szkoda, że blach nie widać. Hmm.
Ontario pod hedge'a, kurde. Okej, Nowa Fundlandia dropła. No, na razie typ robi mnie flawless i to mnie nie pociesza za bardzo. Kurczę, ale że tą Norwegię zrąbała, żebym zapomniała, że Norwegia istnieje przez chwilę. Niedobrze. Ym, dobra, tutaj dajemy. Okej, dajemy tutaj Malezję. Przez chwilę chciałam tutaj dawać Bangladesz, nie? Tak przez chwilę to wyglądało jak Bangladesz, ale oczywiście to nie ma takiego piaszczystego powietrza w tle. Aha, Kedah. Dobra, i to jest chyba Rosja. Po takim stanie to bym powiedziała, że to jest jakiś Dagestan, ale... No w sensie gdzieś tutaj ten teren, ale nie wiem, na ile to prawda. Tak, to jest prawda. Może jednak moja nauka Rosji coś mi oddaje. <laughs> Zapewne jakaś znana droga mi się wylosowała z, z sunsetem. Um, co to jest za pachą? A, to jest po prostu Australia, jejku. Gdzie jest Bridgewater Lanes Access? To wygląda jak Wiktoria trochę, ale co takie góry robią w Wiktorii? Chyba że to jest Queensland. Pójdę w pierwszą myśl, ale wcale mnie to nie zdziwi Queensland. Aha. <laughs> Gość dał na tym Brazylię, no dobra. Okej. Rzeczywiście. Wow. Góry Wiktorii w takim miejscu? W życiu bym się nie spodziewała. No dobra, dwa duele wygrane, lecimy dalej. Nie zatrzymujemy się. O, Kirgistan. Jest znana kropeczka z tego. Um. Czekaj, ja się może rozejrzę wokół siebie, zobaczę, co się dzieje. Um, na oko to to wygląda może tu? Hmm. Może rzeczywiście tutaj coś? Okej. A, jednak bardziej w tą stronę, no dobra. O, moje kochane Indie dropły. E, to jest malowanie z Tamil Nadu? Czy ja tutaj gadam głupoty? Aha. Jednak był słup z Assam. Trzeba było słupowi z Assam zaufa- zaufać, a nie malowaniowi. <laughs> Widzę go chyba też z namalowania z Tamil Nadu. Ale to nie było to. Ja pierniczę. Tak popatrzyłam na słup, mówię Assam. Ach. Dobra, ale teraz nie zapomnę, gdzie to jest. Jesteśmy chyba w Szwecji, tak mi się wydaje. Ika Supermarket. No, pismo też jakby takie szwedzkie. Nie wiem, klikam po prostu gdzieś nisko. No, było wyżej, no dobra.
Okej, mamy takie murki. Czemu pomyślałam o Malcie od razu, a to nigdy chyba nie jest Malta. Hmm, jeśli nie Malta, to może Włochy. Mhm. Włochy mają tu sens tak na oczko. Jakaś Sycylia? Chyba nigdy tutaj nie idę tej, yy, nie Korsyki, tylko Sardynii. Musiałam na mapę spojrzeć, żeby sobie przypomnieć, jak ta wyspa się nazywa. A, jednak była Malta, kurde. Zaczęłam już za dużo myśleć znowu. Okej, mamy Japonię, ale ta blaszka nic nie pomaga. Um, to jest krzyżyk jakby z tego. Krzyżyk był albo tutaj, albo tutaj. Teraz muszę dobre pięćdziesiąt na pięćdziesiąt wybrać, ale chyba na oko będzie ok. Chociaż te widełki, one chyba były... A, to jest Kanto sto dwadzieścia, dobra. Yy, czekaj, Kanto to było przy Osace, nie? Czy Kanto było przy Nagoi? Dobra, ale tak czy tak będę blisko, więc po prostu klikam. No okej. Czyli Kanto było przy Osace, dobrze pamiętałam. Ale rzeczywiście, gdybym tego nie zobaczyła, to byśmy z tym typem kliknęli w mniej więcej tym samym miejscu. O, rany. I to jest Ameryka niby. Pięknie tutaj. Ładna ta woda jest. Ale to jest Tama, widzę. Jedziemy na Tamie. Hmm. Próbuję sobie wymyślić, jaka to jest blacha, ale mi się wydaje, że to... Nie, chyba Argentyna tu nie ma sensu. Albo może ma sens Argentyna, chociaż nie. Nie, to chyba Stany są. Chociaż słońce na północ, to może, to może Argentyna nie jest takim głupim pomysłem z mojej strony. Chyba że może rzeczywiście to jest ten. Nie no, to jedziemy po prawej tak na oko. Chociaż to auto stoi z lewej strony, więc nie wiem, czy to na pewno jest dobra myśl. Hmm. Chociaż nie wiem, czy tam w oddali to nie jest bollard jakiś nowozelandzki czy coś. Nie no, Nowa Zelandia na tej rundzie to chyba byłaby przesada. Nie no, ale kurde, Australii na czymś takim też bym nie klikała. Co to są za pachoły tam w oddali? Mogę się pytać tak, ale... Bez kitu, jak ktoś nie ma repeata na tej rundzie, to chyba nie wie, co klika. Zaraz, czy te blachy są takie krótkie? No są krótkie, ale... Oj. Jeśli to będzie Argentyna, to wcale się nie zdziwię, ale klikam tutaj Nową Zelandię. Dobra. Okej, czyli jednak dobrze wydedukowałam, że był ruch lewostronny.
Dobra, i mamy Gwatemala. Jest niebieska linka. Jak jest niebieska linka w Gwatemali, to się klika któreś z tych północnych dróg, albo to chyba przy tym, przy nie Belize, tylko przy Honduras. Gór nie widać, więc może kliknę rzeczywiście którąś z tych północnych dróg. O, dobra. Okej, mamy bolardy, to są chyba nowozelandzkie. Przynajmniej tak mi się wydaje, że chyba nowozelandzkie. Zaraz, słońce na północ, słońce na północ. Jest spam płotków? Nie wiem, ciężko wymyślić. Hmm, czy ja klikam tutaj, czy ja klikam południową wyspę? Chyba klikam północną, dobra. Czemu przez chwilę pomyślałam o Ukrainie tutaj, ale to chyba nigdy nie jest Ukraina. Z tym bolardem to chyba Rosja. Oj, ruskie mnie nie pocieszają na tej rundzie. Czemu jest Gen trzy Nowcar? Czy, czy ja zbaraniałam? A to jest Serbia po prostu. Ej, może Serbia tutaj rzeczywiście pasuje. Tylko nie wiem, które drogi mają coverage w Serbii. Najgorzej. Wiem, że jakieś główne drogi mają w tej Serbii coverage, ale to chyba Serbia jest, no. Coś tam skupię tego oponenta. Ale kurczę, teraz mamy dziesiątą rundę i my nawet sobie ten, nie wyeliminowaliśmy nawet połowy hapsa. O, i to jest runda, na której ktoś się na pewno wypierdzieli. Jest auto widoczne. Chciałabym, żeby było widoczne, bo jednak ja bym tutaj poszła, nie wiem czemu, ale Kolumbię. Chociaż czekaj. Jak mam chwilę do namysłu, to może coś wymyślę lepszego niż Kolumbia. Hmm. Nie no, Europy na tym na pewno nie klikam. Nie ma szans. Chociaż... Nie wiem, może przez ułamek sekundy bym widziała tutaj jakąś Hiszpanię pokręconą. Ale nie no, chyba Kolumbia tak do mnie najbardziej przemawia, mimo że auta nie widzę. To, że auto nie widzę, to mnie bardzo nie pociesza, że nie widzę auta. Oj, ciężko. Nie wiem, Kolumbia. Kurczę, ale Kolumbia z takimi suchymi górami. Chyba na oko suchymi górami. Ach, nie wiem, co ja tutaj wymyślę. Bardzo ciężko. Nie wysyłam D M U G G, bo coś się... Okej, czyli jednak to była Kolumbia. Okej, dzisiaj chyba jakiś szczęśliwy dzień nastał, albo w końcu zaczęłam myśleć trochę na tych rundach. Albo po prostu trafiłam dobrych oponentów, którzy mnie za bardzo nie puszowali. I no, udało się wszystkie trzy gierki wygrać, także miejmy nadzieję, że ta dobra pasa się utrzyma przez następne dni. I może uda się znowu wrócić do czempiona, kto wie. Jeśli nie będę odwalać, no to szansa na to jest duża. A na dzisiaj już dziękuję i słyszymy się już niedługo. Bajo!